Siema. Mam nadzieję, że wszyscy dotarli szczęśliwie do domu z imprez sylwestrowych. Witam was w pierwszym filmiku w tym roku. <laughs> Nikogo nie muszę kupować, nie? Ale przydałoby się pięćdziesiąt osiem i czterdzieści osiem, znaczy rynek to... A nie. Mhm. Hopie, ty jeszcze nie wyczeźwiał chyba. Że nie chcesz do mnie przyjść. Ach, tam chodź do, do juniorów. Tu nie ma w czym wybierać. O, ty ma małe morale, może przyjdzie. Fajny talent, poziom trochę nie taki. Nic nie wyszło. O kurde, takiego dorwać. Mhm. I tak pewnie nikt nie przyjdzie. Strata czasu.
Napiszmy, że za mało, za dużo młodych piłkarzy i się na tym skończy. Kurde, zanim ja to wszystko tutaj zakontraktuję, to będzie koniec filmiku. No co jest grane, ej? A ten ile wart? Milion trzysta. Heh. Ja mam siły normalnie, bramkarza chyba nie sprawdzałem. Hmm. Kurde, tu ich jest dużo. Nudny filmik, nie? Mi się też już nie chce. A powinienem tak szerzyć wszystkie ligi, które mam dostępne. No, no wszystkie to może nie, ale <clears throat> te najlepsze. A nie chce mi się. Na szczęście ta gra jest tak zrobiona, że tak czy siak kiedyś się rozwinę, awansuję, wygram, zdobędę wszystko i tak dalej.
No, klikaj Entera. Synek. Dobra. To tyle. Gramy coś. Do czterdzieści osiem, nie? Tam max do pięćdziesiąt. Mm-mm. Co to jest? P O, tak? <laughs> Wiem sam. Co ja patrzę? No P O. Napastnik, znaczy cholera. Chyba automatyczne zmiany ustawię. Ale nie, bo to za słaby klub. Co to się stało? Karteczka, tak? Nie, to nie była kartka. Końcówka meczu. Ciekawe, co mi teraz napiszą. Że nie są zainteresowani. O, ktoś tam podpisze kontrakt. Centrum klubowe. Regeneracyjne. No. <laughs> Ktoś tam przyszedł. Czy na juniorów? Nie no, taki to raczej nie przyszedł, co? Prędzej już ten. Tych, kto pokontraktuje tych trzech. Czy na rezerw. Ach, szkoda słów. Aha, o kurde. Szybko. Muszę coś zrobić.
Tym słabym tam zagrać. Nie wiem, która tam, który dzień miesiąca jest. Ale chyba początek lutego, nie? No co jest? No. Kalendarz luty, dobrze. Co, nie jest bez klubu? Nie. Co ja pozaznaczyłem, cholera? A, niech ci będzie, niech stracę. O cholera. Ten to do mnie nie przyjdzie. Bo nie pomyślałem. Chyba, żebym zmienił ofertę. Nie ma, tylko jest wycofanie. Dobra. Muszę mieć jakichś zawodników na sprzedaż, nie? Jeszcze napastnik. Ten dobrze napastował. Odezwałeś się, mówisz. Relegacja za darmo. Nie pomogło.
Synek, synek. Ale ty jest wart. No, dużo, to dobra. Na szczęście. Co, ja spadłem drugie miejsce? A, się zaczyna znowu, nie? sześć, osiem. W tym sezonie już nie ustawiam, w przyszłym ustawię automatyczne zmiany. Drugi z dwudziestym mi się męczę, nie? Te automatyczne zmiany, ja wam parę filmików temu mówiłem, że coś tam z nim nie działa, nie? Tam wszystko działa, tylko według mnie nie można ustawiać nazwisk, że tam, nie wiem, Kowalski wyjdzie za Nowaka, nie? Tylko trzeba na przykład lewy obrońcę za lewego obrońcę ustawić, to wtedy działa od drugiej połowy, czy jak tam ustawimy. Testowałem to wczoraj w Piaście. W ogóle Piasta już opuszczam, rozegrałem tam pięć sezonów. Nudno. Znaczy nudno, ja tam na trenerze, nie? Piastem. To nie, że nudno, tylko rozbudowałem co chciałem i mogę teraz zmienić klub na normalny i grać normalnie. Nie wiem, albo się nie wyspałem, albo będę chory, ale nie chce mi się grać. Która to jest godzina już? Może już koniec. Nowa oferta sponsorska, no. To bierzemy sto pięćdziesiąt. O G G nie włączyłem. Co tam się znowu dzieje? Oferta przebita. Ramkarz pięćdziesiąt. Obmiał talent jedenaście na dziesięć, nie?
czterdzieści cztery, no to jeszcze dwa mecze. I siwy obrońca. P O. Pijany obrońca. Jeszcze po Sylwestrze. Ojej, jakie oceny. Wygramy czy remis? Bo ja z tymi z dwudziestych miejsc to <laughs> zawsze coś odpieprzę. Dobra, ten mecz. Może z Oxfordem jeszcze. Może karteczka. Oj, wydzielanie. Jak się tak gra Polską, znaczy w Polsce, a później zmieni na Anglię, czterysta piąta, znaczy nie, to minuta. czterdzieści sześć kolejek się tu gra, nie? To jest różnica, w Polsce się człowiek nudzi. Trzy miesiące obóz koncentracyjny. L O bez formy. Nie. Nie. Nie, nie. Ciście, obcy, ciście. Toście pocisnęli. czterdzieści sześć jest. Co innego w takiej formie. Ale i tak grał. Tak grali chłopcy, dobra. No. To teraz dam zagrać wszystkim. No i się, o. <clears throat> Jeszcze przegram, nie? Przez te moje zmiany głupie. No patrzcie, jak cisną na moją budę. Uff. Wyniki. Ile tu jest? No tak jak mówiłem, czterdzieści sześć. To jeszcze wszystko możliwe, nie? Co ja to chciałem? Najlepsi zawodowcy. Zawodnicy. No, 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 nieźle, nieźle. Milion dwieście wart. Je, ale ze mnie odkrywca. Prawie jak Krzysztof Kolumb. Dobra, ostatni mecz na dziś. Dobra, gracie wszyscy. I znowu pod moją budą byli. Fajnie. Mecz kolejki. Chcecie go dzisiaj? Co to za D P? Aha, bo tam Heslop śmigał, tak? Dobra, to mecz kolejki jeszcze wam dam zobaczyć. <clears throat> Znowu ponad dwadzieścia minut jest. Ale od razu zapisuję po tym meczu. Wszystkich nie wymienię. Ale jednak paru. O tak. Może jednak? Kurde, już za późno. Dobra. Mecz kolejki wygrany. Czy awans powinien być z pierwszego miejsca? A w sumie nie wiadomo, ale może jednak. Tak czy siak uciekam. Dobra, miłego oglądania. Miłego leczenia kaca. <laughs> I do jutra. Na razie.